Słuchajcie serio, ta historia to totalne nie próbujcie tego w domu.
Stop it. Get some help.
A już na pewno nie w przemierzaniu opuszczonych budynków.
No. No way. No.
Zacząłem od tego, że mój bratanek, młodzian pachnący energią, jakby codziennie pił espresso na śniadanie, wpadł do mnie i od razu rzuca. Stary, wbijamy się na niedokończoną galerię.
Really?
No i jak tu powiedzieć nie, prawda? Trochę się bałem, ale no jak się nie ryzykuje, to potem nie ma co gadać przy piwie. Bratanek miał ogarnięte wszystko. Znał każdy zakamarek, miejsca, gdzie kamery siedzą, gdzie można wejść, a czego lepiej nie tykać, bo serio, tam robi się groźnie. Czułem się, jakbym wskoczył do jakiejś gry typu GTA opuszczona galeria.
Oh shit. Here we go again.
No i nadszedł ten wielki dzień, środa.
I think I just peed a little.
Pakujemy się na środę. Wyglądaliśmy jak ekipa FBI na patrolu. I w drogę. Jakieś 40 minut później docieramy na miejsce i co?
What is this?
Ludziska, pełno ludzi. Okazało się, że ta tajemnicza, niby opuszczona galeria była tuż obok normalnie działającego centrum handlowego. No cóż, czekaliśmy prawie godzinę, aż zrobi się trochę luźniej. No i wchodzimy. Serio, adrenalina waliła mi w żyły jak kawa po nieprzespanej nocy.
Wow, this coffee stuff is great. Coffee, coffee, coffee!
Zakładamy na twarz białe chusty. Czemu białe?
What? Why? Why?
Bo w tym wyglądam lepiej. A
Oh my God!
co? W środku? Totalny klimat postapo. Echo dudniło, kurz tańczył w powietrzu, na podłodze rozsypane kable, dziury wszędzie. Robimy zdjęcia, kręcimy filmiki, idziemy wyżej po schodach. I wtedy zaczęło się dziać. Młody prowadzi jak Indiana Jones lokalnej klasy, ale ostatnie schody, no, jakby ktoś powiedział, jak będzie jutro, to dokończę. I do dziś nie wrócił. Beton wisiał w powietrzu, nie wspierał niczego. Jeden fałszywy krok i spałbym z kilku pięter.
Musieliśmy się przedostać po jakiejś metalowej belce. Czy ktoś tu ma pojęcie, jak to jest, gdy masz lęk wysokości? Ja miałem pełny komplet uczuć, a on sobie spokojnie mówi: nie patrz w dół. Super, co robię? Patrzę. Oczywiście. Adrenalina wzrastała, a dookoła coraz więcej ludzi zaczęło się kręcić. Czas uciekać. Bratanek daje znak, pędzimy na dół. Wyjście idealne. Przez płot obok biurowca, który był jedyną przeszkodą między nami a wolnością. Młody ninja przeskakuje z gracją, a ja? No cóż, z gracją jamnika, co się przeciska pod płotem. I nagle patrzę za siebie, a go nie ma.
Where are you going?
Wtem nade mną jakaś pani. No i tu jest ten moment. Pani patrzy spokojnie i mówi tak cicho, tak miękko. Młody człowieku, tam wchodzić nie wolno. To niebezpieczne. Ja stałem jak wryty, bo oczekiwałem jakiegoś strażnika z pałką albo ochroniarza, co wszędzie chodzi i groźnie warczy. A tu miła pani z tonem, jakby po prostu się martwiła o mnie. Krzyczę do brata, żeby się zbierał, bo chyba nam szczęście dopisuje. Przeszliśmy przez ten płot jak goście na jakimś przyjęciu w ogrodzie i zniknęliśmy bez śladu. Serio, gdyby to nie była ta pani, a ktoś bardziej surowy, to może teraz bym nagrywał to z aresztu. Także historia skończona. Nie polecam, ale no cóż, nie żałuję. Będzie co wspominać. No i o to właśnie chodzi.